Cześć, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Cześć, to już czterdziesty raz zapraszam Was na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Tradycyjnie przygotowałem dla Was zestawienie pięciu najciekawszych, najważniejszych wydarzeń, newsów, doniesień medialnych, jakie miały miejsce w minionym tygodniu w kontekście rynku aptecznego, rynku farmaceutycznego, a w ostatnich tygodniach dzieje się naprawdę sporo, dlatego jeżeli chcecie być na bieżąco, to tradycyjnie zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Miniony tydzień jest kolejnym z rzędu, w którym w mediach ogólnopolskich głośno mówi się o problemach aptek i problemach pacjentów z dostępem do leków. A w minionym tygodniu stało się to za sprawą polityków Platformy Obywatelskiej. Otóż zorganizowali oni swego rodzaju happening. W całej Polsce politycy Platformy Obywatelskiej, najczęściej kandydaci na posłów tego ugrupowania, udawali się do aptek, gdzie pytali aptekarzy, farmaceutów o to, jakich leków w tym momencie brakuje. W ten sposób stworzyli swoje własne listy brakujących leków, które następnie publikowali w mediach społecznościowych. W ciągu jednego dnia, w zeszłym tygodniu, niemalże cały Twitter był pełen tego typu właśnie postów ze zdjęciami posłów lub przyszłych posłów Platformy Obywatelskiej i ich listami leków brakujących w aptekach. Na to zamieszanie, na ten happening zareagowało niemal błyskawicznie Ministerstwo Zdrowia, które w środę zorganizowało briefing. Podczas tego briefingu minister zdrowia zapewniał, że sytuacja jest pod kontrolą, że leki są w aptekach i że tak naprawdę czegoś takiego jak kryzys lekowy w Polsce nie ma. A minister zdrowia tłumaczył, że tak naprawdę wszystko zaczęło się od braku jednego leku, Euthyroxu, który w tym momencie już do Polski dotarł w takiej ilości, że powinna ona wystarczyć na pokrycie wszelkiego zapotrzebowania pacjentów. Oczywiście doniesienia, jakie płyną z aptek i od pacjentów, są nieco inne, mniej różowe. Oczywiście tego leku trochę więcej pojawiło się w aptekach, natomiast nie w tych dawkach, których pacjenci i aptekarze najczęściej poszukiwali. Jednocześnie podczas swojego briefingu minister zdrowia poinformował, że tak naprawdę większość tych leków, których brakuje w aptekach, mają swoje zamienniki i o te zamienniki pacjenci powinni pytać farmaceutów, te zamienniki powinny zastępować te leki, których aktualnie brakuje. Minister zdrowia jednak nie chciał odpowiedzieć na pytanie, co w sytuacji, jeżeli leki nie mają zamienników lub jeżeli nie mają zamienników w tych konkretnych dawkach, jakie mają przepisane na receptach pacjenci. A mamy tutaj na myśli przede wszystkim takie dawki jak osiemdziesiąt osiem mikrogramów Euthyroxu, czy chociażby takie leki jak Sinemet C R dwieście na pięćdziesiąt, który w Polsce już nie jest dystrybuowany, a nie ma swojego zamiennika.
Oczywiście ten happening, który w minionym tygodniu przeprowadzili posłowie Platformy Obywatelskiej, miał swój koniec, miał swoją puentę, a tą puentą było opublikowanie w czwartek tak zwanej recepty na kryzys lekowy. Jest to pięć działań, które politycy Platformy Obywatelskiej chcą podjąć w przypadku ewentualnych wygranych wyborów, które mają tę sytuację kryzysową na polskim rynku leków naprawić. A te pięć działań są to po pierwsze zwiększenie nakładów na refundację leków, po drugie wzmocnienie i rozwinięcie rodzimego przemysłu farmaceutycznego, po trzecie zapobieganie brakom leków przez e, zapasy strategiczne i zakupy interwencyjne, po czwarte powołanie specjalnego zespołu C B S P do walki z mafiami lekowymi, a po piąte przywrócenie systemu monitorowania sytuacji i uprzedzania zagrożeń kryzysowych. Ocenę tych postulatów i tych propozycji rozwiązania problemu pozostawiam ekspertom, na pewno w następnym tygodniu one się pojawią, będziemy je także publikować w serwisie m g r kropka farm. Natomiast warto podsumować, co do tej pory ministerstwo zrobiło, aby ten kryzys lekowy w jakikolwiek sposób okiełznać i rozwiązać. Otóż przede wszystkim uruchomiono infolinię, na której pacjenci mogą dowiedzieć się w przybliżeniu, w jakiej aptece są te leki, których potrzebują. Mówię w przybliżeniu dlatego, że z tego, co doskonale wiemy, ta infolinia korzysta z rozwiązań komercyjnych, korzysta z danych z rozwiązań komercyjnych, które obejmują tylko osiem tysięcy aptek w Polsce, podczas gdy mamy w Polsce czternaście tysięcy tych aptek. Poza tym kolejnym działaniem, które podjęło Ministerstwo Zdrowia i na którego efekty będziemy musieli jeszcze poczekać, jest powołanie zespołu do spraw problemu z dostawami leków. Ten zespół rozpoczął swoje funkcjonowanie w tym tygodniu. Jeszcze nie wiemy dokładnie, kto personalnie w nim zasiada. Natomiast minister zdrowia już zapewnił, że pierwsze spotkanie przynajmniej członków ministerialnych tego zespołu się odbyło i prace tego zespołu już powoli zaczynają się toczyć. Zobaczymy, jakie to przyniesie efekty. Pozostajemy cały czas w temacie braków leków. Redakcja M G R kropka farm w ostatnim czasie dosyć mocno monitoruje i kontroluje wszystkie doniesienia z rynku aptecznego dotyczących nowych leków, których braki są notowane w aptekach i sygnalizowane przez farmaceutów. Staramy się takie doniesienia weryfikować, pytamy producentów tych leków, co się dzieje, że ich leków zaczyna brakować, że nie są one dostępne dla pacjentów. I między innymi o takich komunikatach producentów w sprawie ich konkretnych leków informowaliśmy w, te, w zeszłym tygodniu. Między innymi podaliśmy informację firmy Sanofi Aventis, która dystrybuuje i sprzedaje w Polsce lek Clexane, lek, który od samego początku problemów z lekami w aptekach był tak naprawdę głównym motorem deficytów. Zdarzały się one najwcześniej. Mówiło się o tym, że to jest lek, który jest najczęściej wywożony przez mafię lekową za granicę. Natomiast teraz Firma Sanofi Aventis informuje, że wszystkie leki, wszystkie dawki leku Clexane są na bieżąco dostępne, że dystrybuowane są one do dziesięciu hurtowni farmaceutycznych w Polsce. Natomiast jeżeli farmaceuci, aptekarze mają jakiekolwiek problemy z zaopatrzeniem w te leki, mogą skorzystać ze specjalnej infolinii osiemset jeden sześćset siedem sześćset siedem i na tej infolinii dowiedzą się, gdzie, w której hurtowni mogą ten lek kupić. W ubiegłym tygodniu firmę Sanofi Aventis zapytaliśmy także o deficyty innego leku tej firmy. Chodzi tutaj oczywiście o Lokren, lek stosowany między innymi w nadciśnieniu tętniczym. Apteki od kilku tygodni sygnalizowały nam, że pojawiają się problemy z tym lekiem, że nie ma go w hurtowniach. I te informacje potwierdzały także dane, jakie niedawno opublikowała firma Neuca S A, właściciel największej, jednej z największych hurtowni farmaceutycznych w Polsce. Neuca opublikowała właśnie zestawienie tych dziesięciu najbardziej poszukiwanych leków przez apteki, stany tych leków i zaopatrzenia, jakie do tej hurtowni spływały w ostatnich kilku miesiącach. No i z tych danych wynika faktycznie, że od początku lipca do hurtowni Neuca nie wpłynęło od producenta ani jedno opakowanie leku Lokren. Zapytaliśmy o tę sytuację producenta. Firma Sanofi odpowiedziała, że faktycznie były problemy z dostawami tych leków i faktycznie wynikały one z braku substancji czynnej. Prawdopodobnie firma, tak jak i wiele firm na rynku farmaceutycznych, korzysta z substancji czynnych z Chin, a ostatnio głośno się mówiło o tym, że właśnie to źródło, chińskie źródło substancji czynnych bardzo mocno ograniczyło dostawy do Europy i przez to właśnie zostały wstrzymane produkcje wielu ważnych leków i ich dostawy także na polski rynek. Z tego, co poinformowała nas firma Sanofi Aventis, ta substancja czynna wykorzystywana do produkcji leku Lokren w zeszłym tygodniu dotarła do fabryki Sanofi w Rzeszowie. Lek już jest produkowany i w najbliższych tygodniach, może miesiącach pojawi się ponownie w obrocie. W ubiegłym tygodniu informowaliśmy o dość doniosłym wydarzeniu dla rynku aptecznego, rynku farmaceutycznego i całej społeczności farmaceutów, jakim było oddanie do konsultacji publicznych projektu ustawy o zawodzie farmaceuty. Cały czas trwają konsultacje do tego projektu, można zgłaszać swoje uwagi. My z kolei w redakcji M G R kropka farm staramy się stopniowo przedstawiać to, co jest w tej ustawie. Staramy się odkrywać stopniowo i analizować kolejne zapisy, które mają mieć jakikolwiek rewolucyjny wpływ, jeżeli chodzi o funkcjonowanie zawodu farmaceuty czy funkcjonowanie aptek. Tak jak wspominałem wcześniej, ten akt prawny jest bardzo duży, to jest ponad dziewięćdziesiąt stron ustawy, z czego około dwudziestu stron stanowią zmiany w innych istniejących już ustawach, między innymi w prawie farmaceutycznym czy ustawie refundacyjnej. Tak więc jest sporo materiału do analizy i jedynym sposobem, aby zrobić to w sposób Zjadliwe i przyjazne jest analizowanie tego w pewnych fragmentach i pewnych blokach tematycznych. I to między innymi robiliśmy w minionym tygodniu w serwisie M G R kropka farm. Zachęcam Was do przeczytania tych publikacji. Opowiem tylko między innymi o tych trzech najważniejszych. Pisaliśmy o tym, w jaki sposób będzie opisana opieka farmaceutyczna w tym projekcie ustawy o zawodzie farmaceuty. Tam między innymi jest opisane, jakie usługi farmaceutyczne i co będzie stanowiło opiekę farmaceutyczną oraz kto i w jakich warunkach będzie mógł ją świadczyć. Nie będę się rozpowiadał w tym momencie na ten temat. Zachęcam do przeczytania tego artykułu. Tam dużo więcej się na ten temat dowiecie. Możecie także swoje uwagi do tego fragmentu ustawy o zawodzie farmaceuty zgłosić do Ministerstwa Zdrowia. Opisywaliśmy również kwestię specjalizacji dla kierowników aptek. W ubiegłym roku dużo mówiło się o tym, że w ustawie o zawodzie farmaceuty ma się znaleźć obowiązek posiadania specjalizacji z farmacji aptecznej przez każdego kierownika apteki. Czy te przepisy ostatecznie znalazły się w projekcie? Sytuacja tutaj jest dosyć dziwna, dlatego że z jednej strony w uzasadnieniu faktycznie mówi się o tym, że kierownik apteki docelowo ma mieć, musieć posiadać tą specjalizację, natomiast z samych zapisów ustawy, samego kształtu konkretnych przepisów wcale to wynika i przedstawiciele samorządu aptekarskiego także mówią, że tak naprawdę ta, ten dualizm, ta sprzeczność, sprzeczność wewnętrzna ustawy w tym kontekście wynika z tego, że po prostu ten zapis miał być usunięty, ale nie usunięto go wystarczająco porządnie, dlatego fragmentarycznie gdzieś się cały czas pojawiają te zapisy mówiące właśnie o obowiązkowej specjalizacji. Również zachęcam do przeczytania artykułu na ten temat, który pojawił się w serwisie M G R kropka farm. Ostatnią publikacją na temat projektu ustawy o zawodzie farmaceuty, którą publikowaliśmy w zeszłym tygodniu, była ta mówiąca o zapisach mających zapewnić niezależność farmaceutów w ramach wykonywanego przez nich zawodu. To jest coś, o czym od dawna się mówiło, co do tej pory nie było porządnie uregulowane i pojawia się w końcu w tym projekcie ustawy. Między innymi pojawiają się zapisy mówiące o tym, że nie może właściciel apteki, przedsiębiorca wywierać nacisków na niezależność farmaceuty. Farmaceuta musi mieć wolność wyboru, wolność wykonywania swojego zawodu po to, aby móc się kierować dobrem pacjenta, a nie interesem właściciela tej apteki. I za niezapewnienie tego typu właśnie warunków pracy farmaceucie przedsiębiorca może niemalże stracić prawo do prowadzenia takiej apteki. To jest dosyć dotkliwa sankcja karna, która się w tym kontekście będzie pojawiać w ustawie Prawo farmaceutyczne akurat. Poza tym pojawiają się także zapisy mówiące o tym, że w aptece musi być zawsze zatrudniona odpowiednia ilość pracowników, odpowiednia obsada kadrowa, aby ta apteka mogła funkcjonować zgodnie z prawem farmaceutycznym oraz innymi przepisami. I jeżeli takiej obsady kadrowej w aptece nie będzie, to kierownik apteki ma obowiązek skrócić godziny pracy tej apteki w taki sposób, aby ona mogła funkcjonować przy aktualnej obsadzie w sposób zgodny z przepisami.
To są wszystko zapisy, które pojawiają się w projekcie ustawy o zawodzie farmaceuty. Budzą one sporo kontrowersji, budzą także sporo dyskusji i te dyskusje toczą się właśnie w tych artykułach na serwisie M G R kropka farm. Dlatego tym bardziej zachęcam do przeczytania tych materiałów. Linki do nich znajdziecie pod tym materiałem niżej. Zachęcam także do wzięcia udziału w tych dyskusjach, no i oczywiście do składania swoich opinii w ramach konsultacji publicznych. Jak wszyscy doskonale wiemy, od dziewiątego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku funkcjonuje w całej Europie system weryfikacji autentyczności leków. Jest to system, który ma zapewnić, zagwarantować, że leki, które trafiają do pa-, do pacjentów, są to leki autentyczne. System ma wyłapywać leki fałszywe, które są wprowadzane do legalnego obiegu, do legalnego obrotu produktami leczniczymi. W zeszłym tygodniu zapytaliśmy głównego inspektora farmaceutycznego, jak ten system działa, czy przez te sześć prawie miesięcy funkcjonowania tego systemu w Polsce udało się za jego pomocą wychwycić sfałszowany lek. Główny inspektor farmaceutyczny poinformował nas, że w Polsce takiego przypadku nie było, natomiast zdarzył się ten przy-, taki przypadek w innym kraju i dotyczył on leku stosowanego w, y, leczeniu nowotworów. Lek Avastin dwadzieścia pięć miligramów na mililitr. E, okazuje się, że partię, sfałszowaną partię tego leku wychwycono, ale nie w aptece, tylko u importera równoległego. Postępowanie w tej sprawie jest w toku, są, trwają wyjaśnienia tej sytuacji, jak ten lek, e, tam się znalazł. E, pocieszające jest oczywiście to, że ten system póki co, jeżeli działa, działa w Polsce, nie wychwycił jeszcze sfałszowanego, e, leku, e, w naszym kraju. Natomiast niestety, ale chyba wszyscy farmaceuci pracujący w aptekach, ale też i pacjenci odczuwają negatywne efekty funkcjonowania tego, e, systemu. Mówi się o nich dosyć mało, natomiast, e, faktycznie to skanowanie kodów, e, z jednej strony utrudnia i wydłuża obsługę pacjenta w aptece, niewiele, ale zawsze. Poza tym producenci mają problemy ze wprowadzaniem nowych serii leków do obrotu, dlatego że wysyłanie tych kodów serializacyjnych do huba europejskiego też zajmuje więcej czasu, co wydłuża przerwy w dostawach między kolejnymi partiami leków, które są wprowadzane do obrotu. Poza tym niedawno mieliśmy sytuację, kiedy jeden z poznańskich producentów leków, firma Synteza, otrzymała od głównego inspektora farmaceutycznego decyzję wstrzymującą wprowadzanie konkretnych leków, dlatego że firma nie była jeszcze przygotowana do tego, aby umieszczać na opakowaniach swoich leków właśnie te dwa zabezpieczenia, e, związane z weryfikacją autentyczności leków, czyli chodzi o zabezpieczenie, które uniemożliwia otwarcie opakowania bez jego, mm, rozrywania, oraz drugie zabezpieczenie, którym są kody serializacyjne. Firma dopiero w, w tym miesiącu uporała się z tym problemem. Główny inspektor farmaceutyczny cofnął swoją wcześniejszą decyzję i dopiero teraz, po kilku miesiącach przerwy, takie leki jak spazmolina czy kalium effervescens będą mogły być wprowadzane do obrotu i pojawią się w końcu w aptekach.
Niczym bumerang powraca temat, o którym w serwisie M G R kropka farm pisaliśmy już w kwietniu. Chodzi tutaj o kwestię rozdzielenia działalności leczniczej od działalności polegającej na obrocie produktami leczniczymi. Taki rozdział wprowadziła nowelizacja prawa farmaceutycznego, która weszła w życie w ubiegłym roku. Przedsiębiorcy, którzy w momencie wejścia tej ustawy posiadali jednocześnie aptekę i ośrodek zdrowia albo szpital, otrzymali około rok, dokładnie rok, do trzydziestego pierwszego lipca na rozdzielenie tej działalności albo pozbycie się jednej z nich. W maju, kiedy publikowaliśmy artykuł na ten temat, okazało się, że około dwieście aptek w Polsce faktycznie jest prowadzone przez przedsiębiorców, którzy prowadzą jednocześnie działalność leczniczą. W rezultacie te apteki były zagrożone automatycznym wygaśnięciem zezwolenia. Okazuje się teraz, że wśród tych dwustu aptek jest też kilkanaście, które należą do dużych szpitali. I te szpitale w tym momencie, niejako licząc przez cały ten czas, okres przejściowy, że Ministerstwo Zdrowia pozwoli im jednak prowadzić te apteki, a nie pozwoliło, teraz te szpitale próbują dosyć gorączkowo coś z tą sytuacją robić. W lipcu pojawiło się kilka ogłoszeń o przetargach, w których szpitale próbowały sprzedać te apteki albo przynajmniej oddać w dzierżawę. Wiemy przynajmniej o dwóch takich szpitalach, w Grudziądzu oraz Łomży. Z ostatnich doniesień wynika, że apteka w Grudziądzu ciągle nie została sprzedana, ciągle nie ma nowego właściciela. Wysłaliśmy pytanie do dyrekcji szpitala w Grudziądzu, jaki ma plan wobec tej apteki, aby ją uratować. Czekamy cały czas na odpowiedź. Okazuje się bowiem, że jeżeli apteka faktycznie nie zmieni właściciela do tego trzydziestego pierwszego lipca, no to prawdopodobnie zezwolenie na jej prowadzenie automatycznie wygaśnie i ta apteka od pierwszego sierpnia po prostu będzie musiała przestać funkcjonować. W Łomży sytuacja wydaje się uratowana, dlatego że na przetarg ogłoszony przez szpital odpowiedział jeden przedsiębiorca, który zgodził się wydzierżawić tę aptekę i prawdopodobnie ta apteka będzie dalej funkcjonować. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że dzięki temu jesteście na bieżąco z tym, co ważnego i ciekawego dzieje się na rynku aptecznym, na rynku farmaceutycznym. Tak jak już wielokrotnie wspominałem, te wydarzenia, które teraz mają miejsce, mimo że mamy sezon powiedzmy ogórkowy i wakacyjny, tak naprawdę bardzo dużo dzieje się w polskiej farmacji, dlatego jeżeli chcecie być naprawdę na bieżąco, to zachęcam do śledzenia na bieżąco serwisu M G R kropka farm. Tam błyskawicznie publikujemy wszystkie najnowsze, najważniejsze doniesienia, jakie pojawiają się w kontekście rynku aptecznego i rynku farmaceutycznego. Tradycyjnie oczywiście zachęcam także do prenumeraty i czytania magazynu M G R kropka farm. Jest to największy w Polsce magazyn dwumiesięczny dla farmaceutów, aż sto dwadzieścia stron, na których zmieściliśmy naprawdę wszystko to, co jest najważniejsze dla farmaceutów, od prawa przez marketing, opiekę farmaceutyczną, recepturę, historię oraz całą tą merytorykę, która pomaga farmaceutom lepiej pomagać pacjentom w aptekach.
Bardzo dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia już za tydzień.